Cześć, z tej strony CryMore Shrimps i dzisiaj chciałem Was powitać na znowu moim kanale, w naszym pokoju krewetkowym, gdzie mamy bardzo dużo zmian. Przygotowujemy się do... Wołam swoją żonę, która zaglądała mi przez okno. Przygotowujemy się do startu nowego regału krewetkowego. Witam żono.
Dzień dobry.
E, tłumaczymy widzom, że startujemy nasz nowy regał. dziewięć zbiorników przeznaczonych pod selekcję, pod najładniejsze robaczki, jakie w naszej hodowli się rodzą. E, plus e, przyjedzie jeszcze kilka nowości do mnie. E, I teraz tak. Zacznijmy od początku. Standard w naszym pokoju krewetkowym to jest zasilanie filtrów. Filtry zasili na tym regale osobna pompa Atman H P osiem tysięcy. Zasili ona dziewięć filtrów podżwirowych Ista oraz dziewięć filtrów typu U J trzy. Kolejną rzeczą to ceramika, jakiej użyliśmy w filtrze podżwirowym. E, użyliśmy około dziesięć litrów ceramiki HyperPore od Qualdropu i PrimePore również od Qualdropu. I jest to mój prezent od mojej kochanej żony.
Dzień, dzień, dzień. Nie przeszkadzam, więc tylko słucham, co tu masz.
Więc mój Mikołaj od mojej żony jest w filtrach podżwirowych.
Twoja kocha... Twoja kochana żona zaraz będzie cięła gąbeczki.
I teraz tak, zajmiemy się właśnie wycięciem gąbeczek, dopasowując je do,
Tak, tak.
do filtrów podżwirowych.
Rynienek, tak.
I słuchajcie, mam nadzieję, że wy też jakieś plany rozwojowo-krewetkowe macie na te święta i coś tam sobie kupiliście. Dużo osób wysyła mi, że wasze małżonki zrobiły wam prezenty, kupiły wam mierniki, kupiły wam różnego rodzaju gadżety krewetkowe. Cieszy nas to bardzo. Dziękujemy wam ślicznie za te wszystkie pozytywne informacje, że zaczęliście swoją przygodę krewetkową od naszych filmów. To się ceni. Dziękujemy ślicznie. No i słuchajcie, my zabieramy się za przycięcie gąbek i widzimy się za chwilkę.
Mhm. Dobra.
Ok, mamy przycięte gąbeczki. Troszkę czasu to zajęło. Gąbeczka ma grubość trzy centymetry i oczywiście gradację czterdzieści pięć P P I. I teraz weźmiemy się za zasypanie zbiorników podłożem, a później powiemy Wam, jakie to podłoże. Ok, mamy zasypane podłożem zbiorniki. Teraz tak. Na górne trzy zbiorniki. Podłoże E B I Gold pięć kilogramów na trzy. Na dole trzy litry Master Soil i trzy litry J B L. Zbiornik po lewej stronie.
Master Soil w środku mieszanka Master i J B L, z prawej J B L i na dole z prawej strony A D A zmieszana z Istą, a w dwóch innych nowe mieszanki, które testuję. Widzimy się dalej, teraz będziemy używać produktów na start, czyli użyjemy sobie tych trzech produktów na start tych dziewięciu zbiorników. Po dwie łyżeczki P S B Bacter, po dwie łyżeczki BioNitro i po jednej łyżeczce Magic Powder. Widzimy się za chwilkę. No i jakiś czas później, e, zalaliśmy wszystkie zbiorniki. Wygląda to w taki sposób. No i teraz tak, zalaliśmy te zbiorniki wodą zmineralizowaną do pięciu i pół G H, około dwustu pięćdziesięciu mikrosiemensów. No i na wszystko poszły szybki nakrywkowe z czteromilimetrowego pleksi wykonane przez mojego sąsiada Kacpra. Kacper, z tego miejsca serdeczne pozdrowienie dla Ciebie i dla rodzinki. No i oświetliły zbiorniki oczywiście lampy L E D Slim Plant trzydzieści sześć watów w kolorze czarnym. Słuchajcie, no za mną trochę roboty. Mam nadzieję, że ten filmik będzie troszkę instruktażowy. E, pomoże Wam założyć zbiorniki jeden, dwa, sto, dziesięć, ile tam będziecie zakładać. Ja Wam jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za ten rok, za to, że jesteście na kanale i słuchajcie, zdrowych, spokojnych świąt i wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się i zawsze do następnego razu. Hej, hej!